Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Omen, a wy oglądacie kolejny odcinek z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Dzisiaj artyleria, która już była na kanale, czyli leFH18 B2, czyli artyleria na podwoziu B1, tej francuskiej, na której potem, którą potem przejęto i zrobiono z niej na przykład PZ B2, czyli czołg premium czwartego tieru niemiecki. I też mamy również artylerię. Zobaczcie na drużynę Stożka, który jest bohaterem. No cóż, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 graczy, którzy mają według tego XVM rozszerzonego szare statystyki. Dwa pomarańczowy, jeden czerwony, no i Stożek 1879. Także no malinowo to nie wygląda, szczerze mówiąc. Zwróćcie również uwagę na materiały eksploatacyjne, które ma zamontowane. To jest benzynka stuoktanowa, racje bojowe oraz lornetka, także zestaw prawie jakbym powiedział na CW. Goldowe dwie rzeczy, czyli benzynka oraz racje. Dzięki czemu ten leFH ładuje 7,5 sekund dokładnie. Zobaczcie, nawet potrafi podjechać trochę szybciej, 28 na godzinę, więc ta benzynka troszkę pomaga, bo ta artyleria jest dość wolna, to trzeba przyznać, jest pancerna, całkiem na przykład czołgi trzeciego tieru mogą mieć problem, szczególnie na karabinkach mogą mieć problem, żeby cokolwiek przebić. Także może ona zaskoczyć co mniej ogarniętych graczy. Daleki zoom out, próby strzału na przykład tego Stewarta, no dobra próba, ale dość mocno się ruszał. Teraz ten T25, strzał z biodra, zobaczcie, pięknie trafiony, bardzo ładnie zgaszony, piąty tier premiowy gracz, który ma na razie 3 WN-ki, dopiero uczący się T6 7 również zgaszony, zobaczcie jak bardzo szybko to poszło, nawet nie wiedziałem, czy ta powtórka idzie normalnym tempem, czy przyspieszona, bo jakoś tak szybko spadali. W każdym razie teraz próba strzału M3 za długo, za długo to już było, troszkę zabrakło tego, trzeba było wcześniej po prostu strzelić, żeby trafić tego M3, ale zobaczcie jak ta arta szybko ładuje. Teraz kolejna próba strzału, tym razem pięknie zgaszony, kolejny trzeci frag, tak zobaczcie, 3 fragi, Stoszek, reszta teamu nie robi absolutnie nic w tej bitwie na razie. Udało nam się stracić już Churchilla, który jest w sumie całkiem czołgiem opancerzony, więc dziwne, że już zgasł. 4 do 1, wydaje się, że ta bitwa układa się na razie dobrze po naszej myśli. Kolejna próba strzału w T7, w T1 Heavy. Nie udało się, bardzo wąski przestrzał, ale mimo wszystko jest. Poleciała pestka i tym razem weszła już tego Heavyka, także udało się. Zwrócę Waszą uwagę również na to, ile bitew ma Stoszek. 706 bitew na leFH pokazuje XVM, czyli tak naprawdę około 720-30 można nawet mieć. Stąd również te dwie odznaki biegłości na lufce.
Także naprawdę to nieźle wygląda, jeśli chodzi o to, jak Stoszek gra na tej arcie. Widać teraz już właśnie dwie odznaki biegłości. No i cóż, 5 do 3, także na razie ta bitwa troszkę się uspokoiła po pierwszych kilku fragach. Zobaczcie też, gdzie są nasi praktycznie pół teamu kampi przy bazie. Tam są nawet takie czołgi jak Chicha, czy chociażby Wolverine, który przecież jest piąty tier TDK, który naprawdę dość szybko jeździ. Ammorak dostał PZ-38T od BDR-a. Tam się bardzo ładnie amunicja wybuchła. Teraz jeszcze cook-off tak zwany, czyli ten taki pożar przez wieżę, to się tak się właśnie nazywa, czyli jak się spala amunicja takim kominem ognia, to jest właśnie tak zwany cook-off. Cook-off. Próba strzałów tego AT bez patrzenia, czy trafi, ale AT został zniszczony przez T67. No i teraz zobaczcie, zrobiło się 7 do 6. Próba strzałów teraz tego w KW1S, czyli już ponerfionego KW1S. Piąty tier w tej chwili bardzo szkaradny, bym wręcz powiedział, z tą taką małą wieżą i taką bardzo króciutką, grubą lufą. Jest KW1. Na szczęście gracze tutaj mało ogarniają. Jest to jeden heavy, poleciała pestka, nietrafiona, szkoda, dziwnie, że to nie weszło, bo ta arta mimo wszystko jest celna. Zobaczcie, jak ona w pełnym skupieniu ma ten celownik niewielki. Próba strzału blindem niestety nieudana, a przepraszam, nie, jednak tym razem właśnie jak tę powtórkę oglądałem, to też sobie pomyślałem, że tutaj się ten strzał nie uda, a mimo wszystko wszedł idealnie. No to nie miał prawa prawie wejść, no bo ten celownik był wręcz przed czołgiem, ale teraz spokojnie ten jeden heavy donikąd się nie wybiera, także pestka poleciała i już 4 fragi na tle łącznie 9 całej drużyny, także naprawdę wygląda to bardzo ładnie. Próba strzałów BDR-a, no troszkę zabrakło, odrobinkę tutaj za wcześnie strzelił, ale tam 21 z plashem, także kolejny wróg osłabiony. Teraz już było troszkę lepiej, ale pestka z kolei no, poleciała sobie troszkę w złe miejsce, więc się nie udało, ale ten BDR tam się świecił, więc próba kolejnego strzału i teraz weszło, widzieliście, nie było wybuchu, więc BDR dostał w biegu do 3 sztuka. Kolejny raz się świeci, a mógł też dostać, przepraszam, to mogła być arta, która dostała, to ten strzał zupełnie bez sensu, nie miała absolutnie żadnych szans na trafienie. To mogła być arta, bo ten BDR miał chyba tyle zdrowia, ile ma teraz, więc wydaje mi się, że to mogło być Su-5 chyba tam było. Su-26, przepraszam, Su-26. No i zobaczcie, co się u nas wydarzyło. Nasz T25 jest przy ich kapie. Spokojnie mógłby ogarnąć. Gdyby teraz wjechał w kółko kapa, to by bitwa była, myślę, wygrana, bo najszybszym tutaj czołgiem jest A20, z którym, myślę, mógłby się on, ten T25 uporać, bo to jest piąty tier w końcu premiowy gracz, który w miarę w tej drużynie jakby to jest drugi pod względem doświadczenia gracz, więc powinien to sobie ogarnąć.
Próbuje chyba tam atakować Bishopa. Ginie nasz w tym momencie Priest. Teraz próba strzału w T26, Su-26 udana, na szczęście. Teraz zobaczcie, T25. Zamiast tutaj szybciutko pojechać w stronę kapa i po prostu tę bazę trzymać, żeby taki pressing wywrzeć, próbuje tam się coś strzelać z tym Bishopem, nie wiem, objeżdża go, czy co on tam robi i w tym momencie też ginie nasze Wespę. Na szczęście Stoszek na posterunku, Bishop ubił T25, dziękuję bardzo, nie ma problemu. Stoszek na posterunku, już szósty frag, także bardzo ładnie i został sam z M4 Shermanem, który tutaj stoi w okolicach naszego kapa przeciwko KW1S, dwóm artom oraz A20, także no sytuacja nieciekawa, próba strzału A20, on teraz podjeżdża, trafiony za 117, zobaczcie, WN już ponad 3000, także naprawdę bardzo fajnie, już ta bitwa wydaje mi się w tym momencie byłaby na asa pancernego, ale to nie wszystko, ten strzał również nie miał szans wejść, bowiem trzeba było sporo, sporo dalej ten celownik przesunąć, żeby A20 w biegu trafić, to również wydaje mi się nie bardzo, bo długo ten strzał leciał. Niemniej teraz świeci się w końcu KW1S, na niego próbuje tam Stoszek patrzeć. Tak, Stoszek, dobrze, dobrze nick czytam, ale trzeba pomóc naszemu M4, on chyba nie ma trolla, bo jakoś tak lekko mu weszło w tego lighta, zobaczcie, też chyba zgęszony. Świeci się Stoszek, ale postanawia uratować tyłek swojemu sojusznikowi i to była bardzo dobra decyzja, bowiem już ma siódmy frag. I teraz gdyby tak naprawdę, gdyby on został sam na dwie arty i KW1S-a, to mógłby być duży problem, żeby wygrać. A tak ten Sherman może jeszcze się przydać, może spotować, może, zobaczcie, przeżył strzał, arta w niego nie trafiła, także naprawdę jesteśmy prawie że w domu, biorąc pod uwagę fakt, że mamy ten czołg po ich stronie. Zobaczcie, BDR zrobił specjalistę w międzyczasie, 50 tysięcy bitew, także gracz naprawdę ogarniający w tej stawce. Odrobinkę dosłownie słabszy niż Stoszek pod względem statystyk, ale 50 tysięcy bitew kontra 12 tysięcy plus BDR rzuciło go na topkę mocnym czołgiem, naprawdę dość pancernym, także no zrobił co mógł, 6 fragów, jeszcze tylko był w Plutonie z kolegą w PZ 4H. M4 nie bardzo wiadomo co robi, zamiast galopować do przodu, to on tutaj się gdzieś kręci. Wciąż mamy do ubicia KW1S-a, Bishopa oraz Su-5, które się jeszcze nie świeciło, także też jest ciekawe, ale zobaczcie, niespodzianka, Su-5 się świeci, stara się uciekać, zaświecił się również Stoszek i teraz tak naprawdę gdzie tego Su złapać, na jakim przejeździe, może teraz, zobaczcie, idealnie trafiony, jeszcze nie do końca skupione działo, bez tej jakby tej poprawki na spadek terenu, ale pięknie i jeszcze w dodatku nawet nie patrzył z widoku satelitarnego na spadek pocisku, tylko od razu po prostu przekliknął się na normalny widok i mimo wszystko trafił, także naprawdę bardzo ładnie to wyszło, już 8 fragów, także Radley Walter w tym momencie już na koncie, a zostali jeszcze dwaj przeciwnicy. Jest KW1S tam na ogryzku. Patrzy w miasto, bo tutaj ostatnio ten piątotierowy czołg ciężki się świecił. To też gracz, który dopiero zaczyna swoją przygodę, więc nie bardzo wie, co robić przeciwko tak potężnej artylerii, jaką jest leFH, która już wygląda bardzo groźnie, bo zrobiła 8 fragów. Nasz M4 nie za bardzo wiadomo, jakie ma intencje, ale ważne jest tylko to, żeby cokolwiek zaświecił. Zobaczcie, i się udaje. Dokładnie obok tego KW1S-a wycelowany był Stoszek, także pięknie udało się zbić dziewiąty frag. Zostaje przeciwko nam jedna artyleria i M4. Bardzo ładnie spotuje w tej bitwie, także teraz można wykorzystać benzynkę oraz w sumie tę lornetkę do świecenia ewentualnego przeciwnika, jeśli on chciałby podjechać, ale benzynkę po to, żeby móc sobie jakoś złapać lepszą pozycję. M4, zobaczcie, podjeżdża i chyba teraz właśnie nawet zaświecił sam Stoszek, naprawdę ten view range też niezły. Bishop patrzy w ogóle w jedno miejsce, a Stoszek spokojnie nacelowuje peskę na niego 140, bardzo słabe losowanie, przecież było trafienie bezpośrednie, a mimo wszystko nie weszło, ale spokojnie Arta nie ucieknie, szczególnie Bishop do tyłu i 10. frag zapewnia sobie nasz bohater, a my przechodzimy do podsumowania. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tam wyszło 5,5 tysiąca punktów WN8 w samej grze, a zawsze to jest tak, że tam w grze jest troszkę niżej niż na tym podsumowaniu już dalej w garażu. Także naprawdę no, bitwa fantastyczna. Ja tę artę mam, ale jakoś szczerze mówiąc nie grałem nią dużo, nie wiem dlaczego. Mimo że chciałem ją mieć, to jak w końcu trafiła do garażu, to jakoś tak się nie przykładam, żeby ją męczyć i sobie zrobić asa. Tutaj oczywiście as pancerny, medal pula, specjalista, duży kaliber i ostrzał przeciwartyleryjski. To chyba tak za ostrzał przeciwartyleryjski czy kontrartyleryjski odznaczenie. No ale kurczę, no pul na arcie naprawdę wyjątkowa sprawa. Mój rekord to jest, tak jak pewnie już mówiłem, Radley Walters, ale to jeszcze było przed nerfem. Tutaj w sumie ten nerf tak naprawdę tej arty chyba nie dotyczy za bardzo, no bo i tak to działko 7,5 sekundy loadu, no absolutnie spamerskie, jeszcze szybsze, jeszcze gorsze chyba niż FV 304, bo on ma po nerfie około 11 sekund, plus jeszcze on strzela tylko na 500 metrów, ale FH ma zasięg prawie na całą mapę. Także naprawdę no, artyleria wyjątkowa, muszę chyba jakoś nad nią bardziej przysiąść. 2163 punkty uszkodzeń, 10 fragów, 1199 bazowego expa. Po drugiej stronie lepszy oczywiście BDR, 1676. Zobaczcie, jak ta bitwa wyglądała. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 czołgów zrobiło po 0. Także no 1/3 prawie całej gry to były osoby, które absolutnie po prostu nic nie zrobiły. Ciekawe, czy jakiś w ogóle ten coś strzelił, ten też coś strzelił, ten też coś nawet strzelił, no nawet strzelił 12 razy, tylko szkoda, że nic nie trafił. Także tutaj się próbowali, artyleria nic, ta 13 razy, nic się nie udało, ten nic, no cóż, naprawdę wyjątkowo. 36 strzałów oddanych, 16 trafionych, 5 od splesza, 16 penetracji, 10 wrogów uszkodzonych i 10 zniszczonych. Zobaczcie, tego w kogo strzelał, no nie, tylko tego T6, a nie, dobrze, tak jak mówię, w kogo strzelił, to prędzej czy później tego zabił, także naprawdę no fantastycznie, 33 tysiące zarobku, 3, niecałe 4 tysiące na czysto, ale to bez premki. No i to, o czym już mówiłem, 1199 bazowego expa razy 2 dało 2877 doświadczenia. Gdyby premka była, to by wyszło prawie 1800 expa i prawie 3600 expa z premką. Także no, kolejny pull na moim kanale, ale wyjątkowy, bo w artylerii, także myślę, że się powinno podobać. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!